Dawno temu pożyczyłem od dobrego znajomego Xboxa trzysta sześćdziesiąt i zacząłem ogrywać na tę platformę wiele gier. Trafiłem wtedy na pewną produkcję, która opowiadała o łowcy demonów. Jego zadaniem było odzyskać swoją dziewczynę z rąk jakiegoś skurczybyka, władcy demonów czy coś w tym stylu. Popatrzyłem chwilę na okładkę, odpaliłem, zacząłem grać i po krótkim czasie zorientowałem się, że całkiem nieźle się przy tym bawię. Kapitalny, a zarazem prostacki humor, przyzwoita jak na tamte czasy grafika oraz intrygujący gameplay nie pozwoliły mi się nudzić przy konsoli. Niestety czas zwrotu przyszedł nieubłaganie, a ja nie dokończyłem gry. Ten fakt bolał mnie prawie dwanaście lat. Jednak w końcu, gdy w toalecie upłynęło już mnóstwo wody, zakupiłem sobie swoją kopię gry, która stety bądź nie, doczeka się niedługo remastera. Czy po tak długim czasie dalej potrafiłem zachwycać się Shadows of the Damned? Tego dowiecie się z tej recenzji. Jak już nawiązałem we wstępie, historia jest prosta jak budowa cepa, ale w tym gatunku gier to nic niezwykłego.
That's right, G. Don't let all that peace and quiet push you around.
Ot nasz łowca demonów, Garcia F. Hotspur, znalazł gdzieś w śmietniku swoją ukochaną Paulę. Jednak ich sielskie życie nie trwało długo, bo z niewyjawionych nam przyczyn porywa ją lord demonów, uroczo nazwany tutaj Fleming, dając przy tym naszemu bohaterowi srogi wpierdziel. Garcia, nieziemsko wkurzony, wskakuje za nimi i swoją prowadzoną ukochaną do świata demonów, by jak wiadomo ocalić ją z rąk tego złego. Na jedyną pomoc, jaką może liczyć w całym tym szaleństwie, jest jego wierny przyjaciel, gadająca pochodnia, zmieniająca się w spluwę, Johnson.
You know, G, just because the highway stretched out before us doesn't mean we have.
Jeśli do tej pory to, co wam opowiedziałem i co widzicie na ekranie, wydaje się jakimś takim oderwanym od rzeczywistości horrorem, trącącym głęboką satyrą na kilometr, to macie kurde rację.
Is there a problem, Johnson? I'm just saying.
Przy grze swoje ręce maczali Shinji Mikami z Capcomu, znany głównie z Resident Evil cztery, oraz Goichi Suda, który jest ojcem takich hitów jak Killer siedem czy No More Heroes. Tak, to ten słynny Suda pięćdziesiąt jeden, tworzący zupełne odloty w grach jak po srogich dragach. Zapewne jak już się domyślacie, gra to jeden wielki prostacki oraz przypałowy projekt, cieszący swoją obecnością krytyków najwyższej sztuki. A tak całkiem na poważnie, wielbiciele Sudy wiedzą, jak wybitnymi tworami są jego gry oraz jakimi pomysłami może on nas zaskoczyć. W zasadzie to tyle z ważniejszych informacji wstępnych, jakie powinniście wiedzieć na temat tej gry. Produkcję od Suda pięćdziesiąt jeden albo się uwielbia, albo kocha. Mechanika gry to w zasadzie shooter z trzeciej osoby. Chodzimy od poziomu do poziomu, wystrzeliwując napotkanych wrogów, których de facto nie ma aż tak wielu, jak można by się spodziewać. Strzał oddajemy dzięki naszemu przyjacielowi Johnsonowi, zmieniającemu się z pochodni, która oświetla nam drogę w kilka rodzajów broni. Boner to podstawowa jego forma, coś na wzór klasycznego pistoletu, z której korzysta Garcia od samego początku gry.
Fajnym pomysłem na wykorzystanie naszego stojącego przyjaciela jest to, że nie znajdujemy znikąd nowo napotkanego gnata. Dzięki dalszemu dojściu w grze Johnson nabiera umiejętności transformacji w inne egzemplarze. Shotgun, z którego strzelamy kośćmi, czy maszynówki wypluwającej zęby. Jak on sam to tłumaczy, demony nie cierpią zębów.
Demons don't like teeth.
The gun laws here are very strict. Haven't you wondered why they don't shoot back? You and I are violating almost every
Broń można ulepszać dzięki niebieskim kryształom, które uzyskujemy po pokonaniu bossów, zwiększając przy tym ich magazynki, siłę strzału czy szybkostrzelność. Bardzo przyjemne jest to, że gra nagradza nas, jeśli przyłożymy się i celujemy w głowę. W tym momencie w ładny i efektowny sposób jesteśmy w stanie odstrzelić łepetynę przeciwnikowi, a w innych przypadkach kończyny. Ale na ogół i tak celować będziemy w tors, bo tak po prostu najłatwiej. Nie, nie dlatego, że szybciej zabijemy demony na naszej drodze, a dlatego, że niestety pojawia się tutaj ogromne rozczarowanie, jeśli chodzi o celowanie. Czy może raczej o całe sterowanie postacią. Nie wiem, czy to kwestia kalibracji, czy nie, bo osobiście kalibrowałem czułość drążków, ale kierowanie naszą postacią wielokrotnie doprowadzało mnie do szaleństwa na równi mocnego co sama istota tej gry. Prosty przykład, biegnąc nie jesteśmy w stanie skręcać, a jedynie niczym ślepy byk pędzić naprzód. To nic, że przed nami jest jakaś przeszkoda. Kto by na to zwracał uwagę? No proszę. Przecież wystarczy się zatrzymać i znów od nowa wcisnąć przycisk biegu. Niby tak, ale podczas sekwencji ucieczki jeden niewłaściwy ruch i już po nas. A na dłuższą metę jest to mega frustrujące. Cóż, wspomniane wcześniej celowanie również nie jest mocną stroną gry, mimo że takową być powinno. Namierzając bezpośrednio w głowę lub ciało przeciwnika, nierzadko mamy wrażenie, że walimy ślepakami czy gdzieś zupełnie w inny cel. Z czego to wynika? Ciężko powiedzieć, a z fusów nie będę tutaj wróżył. Załóżmy jednak, że pięćdziesiąt procent to moja wina, a pięćdziesiąt procent gry. Swoje żale muszę jeszcze wylać na jedną konkretną misję, również bezpośrednio związaną z tą mechaniką. Urokliwie nazwana Bonner potrafi postawić na nogi, ale zdecydowanie ze złości. Ile ja się tam nawyklinałem, to moje. Ktoś, kto to wymyślił, był istnym szarlatanem. Przez nią o mało nie porzuciłem tej gry w cholerę. Reszta aktywności nie jest wielkich lotów, ani jakaś wyróżniająca się na tle innych gier. Istnieją po to, by nieco urozmaicić graczowi rozgrywkę od strzelania lub parcia szaleńczo naprzód. Odkryj znajdźkę, ulepszenie postaci bądź ekwipunku w postaci czerwonego kryształu. Znajdź truskawkę lub oko lub móżdżek ukryty gdzieś w innym zakamarku i wepchnij do buzi ujadającego bachora zawieszonej na bramie, żeby przejść dalej. I to w zasadzie tyle. Jakieś łamigłówki, poziomy z przestawianiem platform też się znajdą. No i na sam koniec chyba kwintesencja rozgrywki od Suda pięćdziesiąt jeden. Mieszanie gameplayów. Niejednokrotnie w trakcie gry odniesiemy wrażenie, że ktoś posklejał ten tytuł z czapy, łącząc co tylko przyszło mu do głowy. Zmiana stylistyki i oprawy na pseudopapierową? Nie ma problemu. Akcja rodem z bullet shooterów? Why not? Ot cała kontrowersja. Nigdy nie wiesz, czego możesz się spodziewać.
Nie zawsze jednak te zwroty akcji są pożądane. Nie da się ukryć, że przerywają one monotonię zwiedzanych przez nas korytarzowych lokacji i bezmyślnego strzelania do łudząco podobnych demonów. Czy są one potrzebne? Moim zdaniem tak, ale nie zamażę to i tak odczucia, że na siłę wydłużają rozgrywkę. Sama grafika, no cóż, Unreal Engine trzy w czasach swojej świetności czynił cuda. Niestety mam mieszane uczucia, czy w tej konkretnej grze również. Z racji tego, że jest to tytuł na konsolę z dwa tysiące piątego roku, nie mam zamiaru się nad nią pastwić. Jednak czytając głosy na forach z tamtego okresu, gracze nie wypowiadali się o niej nad wyraz pochlebnie. Często gęsto pojawiły się glicze, niedoładowane animacje czy tego typu mankamenty. Jest co jest, czasu nie cofniemy, ale jestem ciekaw, co zobaczymy w remasterze. Jeśli macie jakieś swoje spostrzeżenia na temat grafiki, zostawcie komentarz, a chętnie wymienię z wami poglądy. Jeśli chodzi o oprawę audio, to muszę przyznać, że nie mam zarzutów. Ostre brzmienia nadają grze tego, czego powinny i wprawiają w odpowiedni klimat. Nic dodać, nic ująć. Jednak bez wielkiej euforii. Czasem niestety odniosłem wrażenie, że niektóre efekty dźwiękowe były źle stonowane, zbyt głośne lub zbyt ciche do aktualnie dziejącej się akcji w grze. Taka niby pierdoła, ale balans to podstawa. Podsumowując, Shadows of the Damned to bardzo charakterystyczna gra. Nie przez rozgrywkę, co klimat i specyficzny, acz wyrazisty humor, który sprawi, że jedni pokochają tę grę, a inni bardzo szybko się odbiją. Po niespełna dwunastu latach gra potrafiła dalej dać mi masę frajdy, choć na pewne rzeczy jak sterowanie i oprawa trzeba było przymknąć oko i zagiąć nieco rzeczywistość, cofając się przy tym mentalnie do dwa tysiące piątego roku. Cieszę się, że miałem możliwość zagrać akurat w tę pierwotną wersję w pierwszej kolejności, a nie szumnie zapowiedziany remaster. Bo jeśli o niego chodzi, obawiam się srogiej cenzury i ugrzecznienia wielu aspektów, które w oryginale budują ten wyjątkowy, prostacki, wulgarny, a zarazem niepowtarzalny klimat gier od Suda pięćdziesiąt jeden. Jeśli to was nie odstrasza i macie taką możliwość oraz chęć, to zagrajcie śmiało. Jeśli jednak to was nie przekonuje, gameplay też tego nie zrobi, więc odpowiedź jest jedna. Czy warto? Ja uważam, że tak, ale ja lubię takie produkcje. Jak zwykle dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!